<clears throat> Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Przystanku Biblioteka.
Witamy bardzo serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria. W ogóle widzimy się po dosyć długim czasie, jak na nas.
Tak, obiecywałyśmy, że będziemy nagrywać co tydzień i...
A czego to miało nie być?
Tak, bardzo się starałyśmy, tylko najpierw Daria się rozchorowała i potem ja się rozchorowałam, <laughs> bo mi Daria prawie kowida sprzedała na targach poznańskich.
Tak. Tak. Ale i tak byłaś dobrze, tak, dobrze się trzymałaś, bo nie, nie wzięłaś od niego.
Długo byłam, długo byłam dzielna, tak, tak, ale potem się okazało, że ja też się posypałam i łącznie nam się tej choroby zrobiły trzy tygodnie.
No.
W związku z tym, no, mogłyśmy się pojawić dopiero teraz, ale już obie jesteśmy zdrowe, więc bierzemy się z kopyta do działania.
Tak. Mówię, na targach byłyśmy, ale to był akurat taki czas, kiedy ja e, byłam chora, bo to był w ogóle na dobrą sprawę pierwszy dzień mojej choroby i to tak wyszło trochę kulawo.
Mhm.
Nie za dużo mhm. pamiętam z tych, z tych targów, jakbym miała być szczera teraz. E, no ale dzisiaj przychodzimy, o targach też coś pewnie powiemy.
Tak, w osobnym filmie myślę.
E, tak, pewnie tak, w osobnym. E, a dziś będziemy sobie rozmawiać o książce, której już tu wspominałyśmy i mówiłyśmy, że będziemy ją recenzować. Daphne du Maurier, Kozioł ofiarny.
Tak jest. Powiedz jeszcze, kto tłumaczył, bo nie zapominajmy o tłumaczach, bo my obie nie pisate, nie czytate.
Tak, z angielskiego przełożyła Magdalena Słysz.
Zatem e, zacznijmy od pytania podstawowego, Dario. Czytałyśmy cztery książki Daphne, bo czytałyśmy Kozła, czytałyśmy Rebekę, Oberżę na Pustkowiu i moją kuzynkę Rachelę.
Mhm.
I twój prywatny ranking od jeden do czterech wygląda jak?
Mhm. Nie zastanawiałam się nad tym. Rebeka
To czwarta czy pierwsza?
pierwsza.
Pierwsza. Mhm.
Mm. Wiecie co, dawno czytałam już moją kuzynkę Rachelę. Bardzo mi się podoba, ale to już było dawno i bym chyba musiała sobie odświeżyć i nie chciałabym tej książki skrzywdzić, ale hmm, no nie umiem tak teraz na szybko powiedzieć, która by była. Na pewno y, Oberża na Pustkowiu by była ostatnia przez to zakończenie, to na sto procent.
Mhm. To tak jak u mnie.
Yy, Wydaje mi się, że Kozioł będzie drugi yy, i trzecia by była moja kuzynka Rachela. Chociaż jeszcze czytam Ptaki i prawie skończyłam. No Ptaki też mi się bardzo podobały i na pewno nie byłyby ostatnie w rankingu. Yy, W ogóle ten zbiór, no muszę go dokończyć, żeby go gdzieś tam wrzucić, nie? Ale to tak mniej więcej by było.
Bo ja się też długo zastanawiałam, czy ja z kolei Rachelę uważam za najlepszą, bo tam um, jednak to pytanie, czy ona to zrobiła, czy nie zrobiła i, i to zakończenie z takim tąpnięciem, uważam tą książkę za, za najciekawszą.
Mhm. Mhm.
Potem byłaby Rebeka, no i Oberża, tylko nie wiem, czy tutaj Kozła Ofiarnego, bo jest właśnie ten problem, że on jest najświeższy w naszej pamięci, tak? A najświeższe książki traktujesz trochę inaczej. Czy Kozioł byłby powiedzmy ex aequo z Rachelą, czy jednak jest lepszy?
Tak, właśnie, no.
To też bym się musiała
No ja też tego nie umiem ocenić, no bo Rachelę czytałyśmy dawno i mi też trochę to umknęło.
dawno.
Yy, I też nie chciałabym tak jakoś właśnie, żeby którąś książkę skrzywdzić, bo tak jak mówisz, tą czytałyśmy na świeżo, ale bardzo mi się podobała ta. Yy, Ale to nie jest takie łatwe. To byśmy musiały przeczytać i wtedy byśmy miały jakiś taki obraz, yy, tak jak mówisz, czy ex aequo z którąś, czy po prostu jednak, yy, nie wiem, którąś byśmy uważały za gorszą. Ale to, to jest trudne są takie rankingi, mi się wydaje, i to wcale nie jest łatwe tak oceniać książki, bo tak jak mówisz, coś czytasz wcześniej, coś później i to tak nieraz nie jest takie miarodajne, takie, która najlepsza, nie?
I druga kwestia, zanim zaczniemy już rozmawiać stricte o samej książce, no bo jednak du Maurier jest uważana za muzę Hitchcocka. No bo tutaj i Rebekę ekranizował, i Oberżę na pustkowiu, i Ptaki przecież.
Uh-huh.
I nie sprawdziłam chronologicznie, co było pierwsze, ale Nieznajomi z pociągu Hitchcocka, gdzie dwóch identycznych gości spotyka się w przedziale i jeden i proponuje, że ja mam taki problem, więc pomordujmy nawzajem tych swoich, tak?
Tak. No. Mhm. Nie wiem, czy to oglądałam.
Nie oglądałaś?
Nie wiem.
To obejrzyj sobie świetny, świetny film.
Muszę zobaczyć.
Ale tutaj jest zadziwiająco podobna fabuła, bo poznaje się dwóch mężczyzn.
Nie wiem. Mhm.
Jeden z nich dzisiaj powiedziałybyśmy, że jest w depresji jak nic, bo nie ma celu w życiu i jedzie sobie do jakiegoś opactwa z myślą, że tam będzie medytował i szukał sensu życia. No i kiedy jest w trakcie podróży, poznaje identycznego do siebie człowieka. Nasz główny bohater ma na imię John, jego sobowtór Jean jest Francuzem. No i od słowa do słowa panowie zaczynają rozmawiać. Jean no jakby nokautuje naszego George'a i Nie George'a, Johna, przepraszam. Nokautuje Johna, zostawia go w samych skarpetkach, kradnie jego tożsamość. No i teraz John jest zmuszony udawać swój francuski odpowiednik.
Mm.
Należy do francuskiej arystokracji, nic nie wie o tej rodzinie, no musi się tak poruszać dosyć problematycznie, bo jego sobowtór i z siostrą ma jakiś zatarg, o którym George, John, John nic nie wie.
Coś czytałaś z George'em chyba.
Nie wiem, dlaczego mi się tak... I z siostrą ma ten zatarg, która jest zresztą dewotką i ma fioła na punkcie Boga i przekonała córkę, że jest córkę tego bohatera, że jest małą świętą. I żony facet nie kocha, tylko czeka, aż ona mu urodzi potomka, bo razem z potomkiem przyjdą pieniądze. Mama jest w niego wpatrzona jak w obrazek, ale z mamą też się wiąże pewna tajemnica, o której tutaj nie będę mówić, żeby można sobie było samodzielnie poodkrywać te smaczki.
Tak.
Z bratem w ogóle nie gada, a z bratową to ma taką relację, że nie powinien jej mieć, może nazywajmy to tak.
Tak, ładnie, kulturalnie.
Więc no naprawdę ten biedny facet, który jest zmuszony udawać Johna, no porusza się po istnym polu minowym.
Mhm. No bo Jean nie wydaje się być facetem, <laughs> który jest lubiany e, przez, no nawet na dobrą sprawę przez własną rodzinę.
Rodzinę.
E, a John, który po prostu musi grać tak jak, e, no w to, co został wmanewrowany, tak musi, słuchajcie, e, tak musi grać i nawet jak on mówi, że no ale przecież ja nie jestem e, tym, za kogo mnie uważasz, tak, do tego Gastona. O, jednak zapamiętam jakieś imię.
Mhm.
Gaston był kierowcą, mówi, no ja nie jestem tym, za kogo mnie uważasz, no to po prostu ten Gaston tak popatrzył na niego i se pomyślał, no chyba za dużo było wczoraj e, procentów, nie?
No ale pomyśl, widzisz kogoś identycznego do osoby, którą znasz i ona ci mówi, ale ja nie jestem tą osobą, a ty myślisz sobie,
No ale też bym tak powiedziała. <laughs> Jakby by przyszła na przykład tu do mnie e, dziewczyna, która by wyglądała jak ty i by mi powiedziała, że nie jest tobą, to bym pomyślała, czy ona faktycznie za dużo wczoraj sobie wypiła?
prawda?
<laughs> No jest, nie?
Więc jest to autentyczne, jak najbardziej. Mm.
Tak, nie dziwię się z drugiej strony, że no po prostu ludzie mu nie wierzą. Tym bardziej, że on ten, on studiował, on w ogóle był jakimś naukowcem i ten francuski, tak, francuski miał, francuski wykładał i on po prostu miał ten język opanowany i tam nikt nawet by się nie zorientował, że on po prostu, bo może jakby ta bariera językowa, no to by, może wtedy by komuś coś tam się zaświeciło.
Tak, tak. Anglistą, znaczy yy, chyba w, francuski wykładał, no. Mm. Ale tutaj nie. No, yy, ciekawe jest to, że oni mają kompletnie różne temperamenty.
Mhm.
John jest jednak taki altruistyczny, mimo że niewiele go na początku łączy z tą rodziną, to robi wszystko, żeby coś tam ponaprawiać, coś tam pomóc. A Jean z kolei jest no kompletnie skupiony na sobie, na tym, czego on chce, ta rodzina go w ogóle nie obchodzi i, i w zasadzie mają z tyłu, zależy mu tylko na wygodnym życiu.
Tak. Mhm.
Bardzo mi się podobał ten wątek, wątek związany z tą odlewnią szkła. Z tym, co tam jest związane z tą studnią i, i z tą tajemnicą, z tą
Tak. Tą historią tej, mhm. No, ale to było, bardzo mi się to podobało.
historią tej.
I to jak później to mm, okazało się, co tam się przydarzyło, co tam się stało, y, z, dlaczego.
Mhm. I dlaczego ta siostra się do niej odzywa?
Tak, no to było mocne, świetne. Właśnie chyba za to lubimy Daphne du Maurier, co?
Mhm. Tak.
Bo to jest takie, ym, y, no naprawdę takie, takie tąpnięcie fajne. To mi się podobało.
No i tutaj tak do końca y, nie wiadomo, który miał rację, bo jeden no, ym, no nie postąpił właściwie, nazwijmy to tak, bo się po prostu faceta chciał pozbyć i wykorzystał możliwości, no ale drugi było, nie było, no owszem dbał o tą odlewnię szkła i dbał o, o zakłady i dbał o ludzi, ale jednocześnie był kolaborantem, nie?
Mhm. Tak. No. No tak, no tak było. Y, I to, ale później zauważ, tak też wniknął w to środowisko, że e, później wolał już jednak w tym życiu y, nie swoim, mm, tak wsiąknął w to, nie?
No.
Jak coś mu tam po prostu nie grało, to uciekł sobie tam w wiadome miejsce gdzieś, nie? Nie będziemy tak mówić, bo nam zarzucacie, że spoilerujemy bardzo ostro. Dlatego no, y, co tu można powiedzieć, żeby tak nie zdradzać fabuły, a żeby jeszcze zachęcić?
No, że miał taką, że Jean miał taką swoją odskocznię, z której John potem też zaczął korzystać.
Tak. I to było takie, no, jeden i drugi korzystali, także no, to co tu można powiedzieć więcej?
No ma ta książka dużo ciekawych wątków, bo wykracza sporo poza to, że faceci są podobni i zamieniają się na życia.
Mhm. Tak.
I myślę, wiesz, że ona nie byłaby też taka dobra, gdyby miała inne zakończenie, bo ja cały czas czytając, nie wiem jak to było u Ciebie, ale ja cały czas czytając zastanawiałam się, jak to się skończy.
Mhm.
Bo gdyby się skończyło happy endem, to to nie byłaby taka dobra książka, gdyby, no, no nie będę tu mówić, no ale powiedzmy, że byłby to happy end.
Mhm. Tak. Mhm.
Bo to zakończenie, które mamy, nie jest jakimś zakończeniem złym, tak, które powiedzmy krzywdzi kogoś, ale no nie jest zakończeniem szczęśliwym.
Mhm.
Mnie na przykład złamało serce straszliwie, mi było przykro.
No nie. Y, Słuchaj, y, powiem ci tak. To było zakończenie dobre, y, takie, które, tak, y, takie, które powinno rzeczywiście mieć miejsce, pomimo tego, że y, no, mm, później w toku tego wszystkiego okazało się, co jednak było lepsze dla tej rodziny, I pomimo, że jeżeli byłby to happy end, byłoby pewnie jeszcze lepiej dla tej rodziny, ale niestety w życiu tak nie ma.
Takie życiowe, nie? Mhm. No, no bo teraz ta rodzina tak jakby zatoczy się koło i wrócimy do początku, nie?
Koło się zamknie, wrócimy do początku, nie? On tam pewnie, że tak, tak, wszyscy zostaną sprowadzeni do parteru yy, i to będzie takie,
Mm. Skrzywdzi znów niektórych. No.
tak jak mówisz, koło się znów zamknie i, yy, i nic z tego
Bo, bo główny bohater jednak znów będzie myślał tylko o sobie i...
innego nie wyniknie, nie? Tak. I jak mu znów, ale zwróciłaś uwagę na ten wątek, to było też takie fajne i dawało czytelnikowi do myślenia, że to się jeszcze zdarzy. Bo John pewnie, może jakby oni się jeszcze spotkali, on się by pewnie by zgodził ponownie na to zamianę,
Mm.
a on by sobie, a Jean by sobie gdzieś tam znów, jakby mu się rodzina znudziła, no to by sobie, wiesz, poszedłby sobie w długą, gdzieś na jakieś wakacje, poużywał i by sobie później wrócił.
No.
Nie spotkałam, znaczy się powiem, taki Jean był ohydnym bohaterem.
Okropną osobą był.
Okropna osoba z okropnymi zwyczajami, manierami, w ogóle okrutny, już żeby nie mówić jeszcze gorzej o nim. Dlatego no, no bardzo go nie lubię. <laughs> Na pewno w tym roku w rankingu to będzie no, facet okropny.
Ja też.
Ale bardzo mi się podobała jego córka. Lubiłam tą dziewczynkę.
Tak?
Tak.
Ale ona była poświrana.
Była bardzo ciekawą postacią i ona na przykład, no nie wiem, wydawało mi się, że John tak trochę, pomimo że on no, mówił, że nie ma dzieci i po prostu no to, że to jak on ma na początku miał takie obawy, że jak to w ogóle i to wydaje mi się, że on miał fajną z nią relację.
No ale bardzo specyficzna była ta dziewczynka.
Była specyficzna i ta specyficzność, tak.
Także tatusiu, tatusiu, jak zaraz tu nie przyjdziesz, to ja wyskoczę przez okno.
Wyskoczę, a wiecie co, kurczę, uciekło mi to, a ja chciałam wam taki fajny fragment przeczytać. Zabijcie mnie. Przed chwilą chyba to rozrojblowałam tu. Hmm, już nie znajdę. Bardzo mi przykro z tego powodu. Możesz mówić, co byś chciała powiedzieć. A, znalazłam.
Jest?
Jest, mam.
Mhm.
Fragment, który mi się bardzo podobał. Teraz wam przeczytam.
Mhm.
Tylko była to rozmowa właśnie tatusia. No tutaj mamy właśnie Johna z córką. Jak ona miała na imię?
Mm, Anne-Marie?
Emeline?
Czy Anne-Marie?
Anne-Marie? Coś takiego. Już dawno nie... No, czytałyśmy jakiś czas temu i wyleciało imię nam z głowy.
Mm.
<laughs> Ale możesz mieć rację, bo to było dwuczłonowe imię, nie? Chyba mi się książki pomyliły z tym Adeline, wiesz?
No to Adeline była w trzynastej opowieści, to na pewno nie, ale czy to była Anne-Marie?
Tak, właśnie. No, to nie wiem, co mi się...
Wydaje mi się, że Anne-Marie, ale...
Próbuję to gdzieś znaleźć na jakiejś stronie. Yy, no ale bądź to bądź chyba tak. Nie o to chodzi.
Mhm.
Yy, I on... Jak tutaj wam to przeczytać? Yy. To chyba właśnie John mówi, tak, odparłem szybko. To wszystko miało się stać. Tak było przeznaczone. Nie ma nic wspólnego ze śmiercią Maman. Gdyby Maman żyła, też tak by się stało. Wciąż miała wątpliwości, nie była do końca przekonana. Kiedy rządzi Bon Dieu, wszystko służy dobru, powiedziała, ale czasami kusi nas diabeł w przebraniu. Pamiętasz, co jest napisane w Ewangelii Mateusza? Dam ci wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Bardzo mi się to podobało. I to jest też takie, yy, wydawało mi się bardzo dużo oddaje istoty tej książki, że yy, kiedy rządzi Bon Dieu, wszystko służy dobru, ale czasami kusi nas diabeł w przebraniu. Pamiętasz, co jest napisane w Ewangelii Mateusza? Yy, I później ona jeszcze mówi Marie Noël, a propos mam imię.
O.
Trzeba tylko się rozeznać, mówiła dalej Marie Noël. Kto podsuwa nam to, czego chcemy, Bóg czy diabeł? To musi być jeden albo drugi, ale skąd to wiedzieć? I wydaje mi się, że to jest coś, co oddaje istotę tej książki.
No.
I ja to przeczytałam i siedziałam, już widziałam, że mi tu dużo nie zostało i tak mi to zapadło w głowę, że normalnie parę, parę dni w głowie mi to siedziało.
To prawda.
I starałam się właśnie, i nawet sobie tu włożyłam tą zakładkę, tylko ją jakoś wy, wyciągnęłam, nie?
Poruszające jest też to, że sam Jean nie miał takiej relacji ze swoją rodziną, żeby ktoś jednak, no bo tak mówiłaś, że przyszedłby ktoś za mnie tutaj i powiedział, że to nie jestem ja, tak?
Mhm.
I ty byś powiedziała wariatka, ale jednocześnie jakbyś posiedziała trochę z tą osobą i zobaczyła, że to nie jest mój sposób mówienia, moje gesty, to może byś zaczęła, że no, może coś w tym jest, co powiedziała, nie? A tutaj nikt z tej rodziny się nie połapał, że jednak nie ma do czynienia z tym oryginalnym Jeanem, tylko y, osoba zupełnie z zewnątrz, która po paru spotkaniach, jak on jej się przyznał do prawdy, powiedziała, ale ja wiedziałam, że to nie jesteś nim, nie?
Tak, no. Właśnie, nie? No. Wiedziałam, no. Tak, a on pomimo swoich jakichś tam e, niedociągnięć, jakichś wpadek, ewidentnych różnic, e, no to i tak wszyscy
Także
No na pewno intrygująca jest to książka i na pewno yy, tak.
tak, trzymająca w napięciu, bo ona jest chyba z tych, które y, czytałyśmy, taka najbardziej obyczajowa mimo wszystko, ale y, jednocześnie y, ja odczuwałam taki podskórny dyskomfort, kiedy to wszystko tąpnie, kiedy y, ktoś go w końcu złapie za rękę i powie, że no ty jesteś jednak uzurpatorem, oddawaj nam tego oryginalnego, no bo w którymś momencie on, nie wiedząc, nie znając tych ludzi, czy chociażby przy tym polowaniu popełni taką gafę, że ktoś po prostu już będzie wiedział, że to jest wszystko mistyfikacja, nie?
Mhm. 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 No właśnie, nie?
Nie wiem, czy ty też się tak trochę denerwowałaś, bałaś o niego podczas lektury?
Yy, tak, yy, zastanawiałam się, yy, kiedy to po prostu się przydarzy, że naprawdę yy, ktoś się, yy, ktoś się zorientuje z tego bliskiego otoczenia, które on ma tam w domu na co dzień, co go po prostu zdradzi, nie? A tu, no, no ciekawe. I w ogóle podobał mi się też ten, e, samo to miejsce, same te opisy tego miejsca, tego domu.
No.
Rzadko teraz w ogóle, zauważ, można, no tak mi się wydaje, w książkach, żeby tak oprócz też tego, nie, inaczej, że do tej obyczajowości, do tej codziennych tych historii dochodzi też to, w jakim otoczeniu oni mieszkają, jak to wszystko wygląda. To było też tak, podobało mi się, jak, jak to wszystko było tam opisane.
Mhm. No. Fajna książka, naprawdę yy, godna polecenia, myślę, na zakończenie.
Tak, jak najbardziej, też tak mi się wydaje.
Bardzo, bardzo nam się podobała i jednak yy, nieważne jaka książka Daphne du Maurier, to jednak każda trzyma poziom, nie? Do tej pory, które czytałyśmy.
Mhm, tak, to prawda.
Także polecamy.
Tak, polecamy, piszcie, czy czytaliście, czy planujecie czytać.
Tak.
No i co tam u was słychać oczywiście, nie?
My się również polecamy, jak zawsze prosimy o, o lajki, o subskrypcje, o komentarze, zwłaszcza teraz, kiedy znowu przerąbałyśmy trzy tygodnie i algorytmy YouTube'a o nas zapomniały, bo niestety życie jest brutalne i bolesne, jak ustaliłyśmy.
Tak. <laughs> Tak, niestety. No, bardzo.
A my póki co chyba się...
Ale trochę mi przeszło, już będę walczyć.
Tak?
No, próbowałam umówić się do lekarza i niestety e, przegrałam termin i jestem zszokowana, że to tak, wiecie, szybko minęło, ale to taką prywatą poleciało ode mnie.
Dobrze. Ale za miesiąc możesz znów spróbować.
No.
Albo za dwa.
Tak, no, dokładnie. Mogę po prostu, wiecie, wstrzelić w jakiś termin, może mi się uda gdzieś.
Wstaniesz o siódmej rano, zaczniesz dzwonić i...
No, myślę, że ze spokojem wystarczy, nie? Chociaż nie wiem, czy o szóstej nie zacząć się dobijać już, żeby zdążyć.
No dobrze, to od nas to tyle. Do następnego razu.
Tak.
Serdecznie Was pozdrawiamy.
Pa!
Pa, pa!